Moim i Państwa gościem jest Paweł Gofer Krymarys, fotograf, podróżnik, filmowiec, autor Wiadomości 24. Witam Cię, Pawle.
Witam serdecznie Ciebie, Bogusiu, i witam Twoich widzów.
Powiedz, na czym polega Twoja praca w Wiadomościach 24?
Wiesz co, to był portal, bo już w tej chwili nie istnieje ten portal. To był portal społecznej informacji, gdzie dziennikarzami byli, autorami były osoby niezwiązane zawodowo z dziennikarstwem. Tutaj też po prostu zacząłem pisać o różnych rzeczach tutaj związanych z moim regionem. Teraz w tej chwili to przeszło w to, ta praca, która była w Wiadomościach 24, teraz przeszła na dziennikarstwo i filmowe, czyli tutaj z różnych zdarzeń i wydarzeń w Kaliszu i okolicach przedstawiam te wydarzenia w postaci filmów, krótkich reportaży. Tutaj po prostu też zajmuję się taką reporterką troszeczkę nietypową ze względu na to, że zajmuję się pokazaniem działań służb ratunkowych w Kaliszu i okolicach.
Jesteś fotografem. Jakie miejsca najczęściej uwieczniasz?
Zazwyczaj to są góry, krajobrazy, zazwyczaj to są krajobrazy. Tutaj też pokazuję to piękno gór troszeczkę inaczej, bo nie pokazuję tych standardowych miejsc, gdzie wszyscy my je znamy, tylko jakieś miejsca, które są na szlaku, które są mało uczęszczane czy mało znane, tak?
A skąd się wzięła u Ciebie pasja do fotografii?
Tak najbardziej chyba to To było od dziecka. Pierwszy mój aparat, który miałem, który używałem jako dziecko, to była radziecka Smiena i tutaj to jeszcze z kliszami to było zupełnie inna fotografia niż teraz jest, tak? Bo obecnie to masz kartę, na którą wchodzi na przykład, dajmy na to 1000 zdjęć, a wtedy miałaś kliszę, która miała na przykład, jak dobrze pamiętam, 24 klatki, które trzeba było zastanowić się dwa razy, zanim to zrobiło się to zdjęcie, tak? Ja teraz tak zawsze w rozmowach mówię, że w tej chwili to jest w Polsce i nie tylko w Polsce, w miejscach turystycznych, tak zwany syndrom chińskiej wycieczki. O co chodzi z tym? To, że podjeżdża autokar pod jakieś miejsce, wysiada 20 osób z autokaru, ustawia się w jedną linię przed jakimś miejscem, robią zdjęcia i mają praktycznie te same ujęcia, tak? I to troszeczkę jest denerwujące, bo w tej chwili to jest naprawdę taka ta fotografia za bardzo, cyfrowa za bardzo dostępna była. Kiedyś było mniej dostępna ta fotografia i trzeba było myśleć też, jak się fotografowało, co się, jaki kadr wybrać.
A jaka jest twoja ulubiona dziedzina fotografii?
Krajobrazy i reporterska. Mam dwa takie ujęcia z reporterskiej fotografii tutaj Kalisza. Jedno to jest takie też służb, tak jak mówiłem, tak jak wspominałem. To była akcja, chyba wypadek tutaj niedaleko mnie na drodze krajowej.
gdzie udało mi się sfotografować, jak strażacy z ratownikami z LPR-u, czyli Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, nieśli poszkodowanego do śmigłowca. Tak? Drugie to tutaj, drugie zdjęcie podobne też z udziałem LPR-u, było podczas ostatnich ćwiczeń służb tutaj w rejonie w Kaliszu, które odbyły się w tym miesiącu, w tym albo w zeszłym miesiącu na początku, jakoś niedawno, no po prostu.
A oprócz fotografii czym się zajmujesz?
Pracuję jako osoba, pracuję fizycznie tutaj w Kaliszu, tak? Ale też poza tym jestem w tej chwili w jednej z jednostek OSP tutaj w Kaliszu, jednej z najmłodszych w ogóle w Polsce. To też pozdrawiam, może będą oglądali druhowie i druhny z OSP Kalisz Winiary. Bardzo pozdrawiam. To dopiero się tak naprawdę tworzy ta struktura i to też mi zajmuje i zarazem umożliwia fotografię reporterską, jeśli chodzi o służby ratunkowe. Jest to ułatwienie bardzo wielkie.
A jakie kraje zwiedziłeś w celu wykonania zdjęć?
Wiesz co, ja twierdzę, że Polska ma tyle ciekawych miejsc, że mi nie starczy życia, żeby to, co jest w Polsce, zwiedzić, tak? Bo my nie doceniamy naszego kraju, jeśli chodzi o turystykę. Dużo osób wyjeżdża za granicę na wakacje, na urlopy. Oczywiście nie neguję tych wyjazdów, ale tak naprawdę my tutaj w Polsce mamy naprawdę dużo ciekawych miejsc. Na przykład Dolny Śląsk, Bory Tucholskie, Bieszczady, które jeśli chodzi o Bieszczady, to też mają swoją, no niestety, tragiczną historię, bo po II wojnie światowej dużo, dużo ludzi tam wysiedlono z terenów obecnych Bieszczad.
Ale no, można by było wiele wymieniać. No, Wrocław, Poznań, nawet szara fabryczna Łódź jest ciekawa, jak się wejdzie w te boczne uliczki, nie główne, które ten, no tu mógłbym wiele takich aspektów turystycznych i przekonań co do zwiedzania miast polskich mówić i to by nam zajęło z 3 godziny. Tak?
A jakie miasta w Polsce zwiedziłeś w celu wykonania zdjęć?
Jeśli chodzi o Polskę, to Wrocław, Łódź, Warszawa, Trójmiasto. Trójmiasto to parę dni tam spędziłem nawet. Tak samo na przykład Mierzeja Helska. Na Mierzei Helskiej byłem dwa dni, z czego z Helu do Jastarni bodajże doszłem pieszo, tak, wybrzeżem, gdzie nocowałem na plażach, tak. Też bardzo fajnie to wspominam.
A jesteś też filmowcem, możesz powiedzieć, jakie filmy zrobiłeś?
Wiesz co, to są takie krótkie filmy, zazwyczaj też muszę wspomnieć o tym, bo zazwyczaj to ze zjawisk pogodowych, które obserwuję, bo też jestem łowcą burz tutaj. Nie wspominałem Ci w rozmowie wcześniejszej przed tym nagraniem, ale też filmuję zjawiska atmosferyczne, które następują w Polsce. To są zazwyczaj właśnie takie reportaże, krótkie filmy, czy z przebiegu właśnie zjawisk atmosferycznych, czy z jakichś zdarzeń tutaj w Kaliszu i okolicach. Tu nie zamykam się tak w jednym typie filmów, tak? To w reporterce, raczej w reportażowym filmowaniu jest to po prostu trzeba się przystosować do momentu, tak?
A oprócz fotografowania, masz jeszcze jakieś inne pasje?
To są podróże pociągami i same pociągi, fotografowanie pociągów. Tutaj od razu muszę tak powiedzieć, że to jest taka nietypowa pasja, gdzie kiedyś spotkaliśmy bodajże w Krośnie Odrzańskim, czyli przy niemieckiej granicy Czecha, i się zapytaliśmy go, dlaczego on przyjeżdża fotografować polskie pociągi, jak oni też mają pociągi, tak? On mówi, bo wy macie najstarszy tabor, jeśli chodzi o jeżdżący tabor w Europie. To jest prawda, ale też te pociągi to jakoś w tym momencie to jest robienie zdjęcia do archiwum, gdzie za parę lat tych pociągów, które obecnie mamy, czy lokomotyw nie będzie na torach, tak? I to też jest taka dokumentacja tego, co było na torach.
A sam podróżujesz czy z kimś?
Wiesz co, jeśli jadę gdzieś w dane miejsce, to jest zazwyczaj pociągiem, to jadę sam, ze względu na to, że to jest troszeczkę tak, że jak się jedzie z drugą osobą, to trzeba brać pod uwagę zdanie drugiej osoby. Mam tu znajomych, z którymi też jeździmy samochodami. Na przykład w zeszłym roku byliśmy na Ślęży. To też jest inaczej, tak? Tylko to trzeba dobrać osoby, które chcą taką turystykę uprawiać, właśnie zdobywać jakieś tam góry, czy zwiedzać jakoś, wędrować po danym terenie, a nie będzie tak, że po 200-300 metrach powiedzą, że oni są zmęczeni i chcą wracać do samochodu, chcą wracać w ogóle z wyjazdu. Tak? Bo to jest najważniejsze, żeby była ekipa zgrana i bardzo, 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 bardzo odpowiedzialna za siebie, tak? Bo to też trzeba przyznać, że tak jak jeździmy w góry, no jak ja widzę co niektóre osoby, jak wychodzą w góry, no to jest też inny temat. Może kiedyś też zrobimy o tym materiał, jak będziesz chciała, bo to jest temat woda i Byśmy też musieli parę godzin spędzić prawdopodobnie, żeby to wszystko omówić.
Co jeszcze byś chciał zwiedzić?
Więc to mam takie, ze względu też na pasję fotograficzną, chciałbym pojechać do Parku Narodowego Ujście Warty, ale to w takim okresie, gdzie tam dużo jest ptaków, gdzie można fotografować je. To jest takie moje jedno z marzeń, bo drugim takim miejscem to jest Biebrzański Park Narodowy. Musiałem chwilę się zastanowić, bo żeby się nie pomylić. Tam akurat też w okres albo wiosna, albo jesień, żeby też na migrację tych ptaków wjechać i porobić tam zdjęcia. Tak?
A co byś chciał na koniec dodać?
Wiesz co, na koniec chciałbym dodać, zaprosić, jeśli mogę oczywiście, twoich widzów na mój kanał YouTube, gdzie tam są właśnie te materiały, o których wspominaliśmy tutaj. To jest, wpisujemy na YouTube Paweł Krymarys, wyskakuje normalnie profil. Tak samo na Facebooka na dwa fanpage, czyli na Weekendowego Podróżnika, który będzie w tej chwili aktualizowany, bo tam troszeczkę zaniedbałem ten profil, przyznam, ale będę próbował go naprawić, i na fanpage Paweł Krymarys film i fotografia. Też tutaj bardzo po prostu też muszę go zaktualizować, bo niestety teraz okres letni to będę miał materiał tutaj zdobyty też na te dwie strony. Będę się starał, żeby coś wpadało co jakiś czas, bo nie mówię, że codziennie czy co drugi dzień będzie, ale co jakiś czas informacje jakieś będą podawane. No i powiem tyle. Jeśli powiem to tak, jeśli boicie się podróżować samemu, to powiem tak, że nie ma czego się bać. Jest to do zrobienia. Oczywiście tu trzeba pomyśleć, jaki kierunek wybrać. Tutaj ja mówię, ja akurat wybrałem Polskę. Dużo ludzi wybiera zagranicę.
Można też tam za granicą jechać, za granicą samemu zwiedzać i bardzo jest ciekawe.
Paweł, dziękuję Ci, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Ja też dziękuję i też pozdrawiam Ciebie i Twoich widzów.